Ostatnimi czasy zbierałem bardzo dużo brainrotów, aby zrobić w końcu rytuały. I pojawiali się widzowie, którzy chcieli mi coś dawać, jak na przykład... A nie, nie, to, to mój alt, to nie on. Jak na przykład Mortalcia. Eee, zostałem jakiś unieruchomiony, co jest? Przygotowanych mam kilka brainrotów, także widzowie, obowiązkowo łapka w górę, żeby ten film poszedł szerzej. A jak mówimy o tym, żeby coś poszło szerzej, to pamiętajcie o tym, że możecie podbijać moje filmy. No i obowiązkowo, widzowie, dzisiaj każdy musi zostawić suba. Na dziesięć tysięcy subów taki oto Los Combinacionas będzie twój. Dlatego w komentarzu napisz swój nick i zaczynamy zabawę. Za dwie minuty rozpoczyna się admin abuse. Ej, tego nie widziałem jeszcze, to jest fajne. Awokadini Antilopini. Ładne. I ze wszystkimi rytuałami specjalnie czekałem na ten moment, żeby po prostu, no, mieć szansę na to, że jeżeli wyjdzie mi tutaj później jakiś, z, nie wiem, bombardilosy, krokodilosy albo saturnity, bombonity, nie wiem jak one się nazywają, ale że jak wyjdą i będą eventy, to dochodząc tam praktycznie do końca, one mogą złapać mutacje i będą zarabiały dla nas więcej. Zrobimy dzisiaj na pewno orki. Zaczyna się Rain in Taco, patrzcie, jaki tutaj piękny świat jest tym razem. Tutaj w ogóle widzę buzię w tym tęczu. Ale mniejsza o to. Mamy na pewno dużo lawaka Saturno Saturnitów. Mamy oprócz tego, czekajcie, czekajcie, w tej bazie mamy coś. Tutaj też coś było. Halo, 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 halo. Mamy całą bazę Bombardillo Krokodillo, więc za momencik zaczynamy. Poczekamy jeszcze, aż tylko sami zrespi nam nieco więcej eventów, żebyśmy mogli tutaj co nieco porobić. Właśnie robi się ciemno, więc pewnie zaraz wyjdą również kraby. Muzyczka już zaczyna nam grać, więc robi się coraz przyjemniej, a jak o przyjemnościach mowa, no to spójrzcie, Lucky Block Taco tutaj jest. Tańczymy sobie obok niego, no i Taco oczywiście ma taco nad głową. Eee, czekajcie, bo tu jest kolejny. Brawo, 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 kupujemy wszystkie trzy. La, tim, pim, patapim. I mamy kolejne Lucky Bloki. Oczywiście odcinek z otwierania tych ślicznych, naprawdę ślicznych Lucky Bloków Taco będzie dodany osobno, dlatego subskrybuj. A my zaczynamy robić w takim razie pierwsze tutaj rytuały. Każdy z nas bierze po jednym, ej, po jednym Bombardillo Krokodilo. Ustawiamy się jeden za drugim. Sru... A to chyba w drugą stronę, tak? Czekajcie, bo ja nie widzę ludzi. Czemu idziemy tam? Przecież nie musimy być na środku. Dobra, i zaczynamy w takim razie pierwszą naszą tutaj, y, pierwszy nasz rytuał. Idziemy sobie z tym, wyleciało to w powietrze i za moment spadnie nam coś tutaj lepszego. I właśnie w tym momencie mamy tutaj Los Combinations Krokodilos, przepraszam, właśnie coś mi nie pasowało w tej nazwie. Idzie sobie pierwszy, Hmm, ale no jest słaby, nie kupujemy go, nie kupujemy, nie kupujemy. Czekajcie, bo jest taco block, taco block, taco, więc ja od razu go wezmę. Zaczekam oczywiście, aż sobie dojdzie do końca. Idę już z kolejnym Bombardillo Krokodilo, tym razem złotym. Może tym razem będzie troszeczkę lepiej, no tamten rytuał totalnie nie wyszedł, nie dostał nawet ani jednej mutacji, więc pięćdziesiąt pięć tysięcy tylko dawał. Słabe, słabe. Nie podobało mi się to. I pamiętajcie, aby oglądać do końca i koniecznie zostawić swój nick w komentarzu, ponieważ wiele z tych brainrotów może trafić właśnie do ciebie. Tutaj jakieś pajęczyny w ogóle powstały. Tego wcześniej też nie widziałem. <laughs> Prosto. No przecież jestem prosto. Naprawdę nie wiem, o co teraz chodzi. Ale czemu nam to nie wychodzi? O, dobra, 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 mamy to, mamy to, mamy to! Ach, udało się. I dobrze, bo jest jakaś mutacja pająkowa i w ogóle jest mu- ta mutacja, którą chcieliśmy mieć, co nam tutaj wyleci, zaraz zobaczymy, od razu idziemy po kolejne, bo jeszcze trochę tego przed nami jest. Dobra, mamy tym razem na sobie Saturno Saturnity i musimy zrobić taki jakby trójkącik z nich, żeby to załapało. Ja sobie tak stanę tutaj na rogu. Oni też stanęli i mamy to! Mamy tutaj fuzję! I co z tego powstanie? Z tego rytuału? Ale to fajnie leci, jak to ładnie wygląda. Ja w ogóle jest, mam jakąś moc teraz na sobie, jestem na moim alcie. I bierzemy kolejne. Let's go, lecimy, póki to tak fajnie żerę. O nie, teraz nic nie widać, nic nie widzę. Robimy w takim razie kolejny raz to samo. Sprawdźmy, czy tym razem znowu się uda w miarę szybko to ogarnąć. Ten trójkąt musimy chyba zrobić na czerwonym dywanie, więc lecimy, lecimy, lecimy. O, coś już zaczyna chyba łapać. Nie, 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 to jednak jeszcze nie to. Chyba tutaj jest za słaby ten trójkąt. No i jeszcze krab go uderzył. Ja wam mówię, że kraby zawsze mi we wszystkim przeszkadzają. No jak ja temu krabowi zaraz też walnę w ten łeb. Chodźcie na dywan, chodźcie na dywan, panowie, musimy to zrobić na dywanie. No i dlaczego nic się nie dzieje? Halo? W komentarzu powiedzcie, co robimy źle. Jesteśmy przecież, tutaj mamy trójkąt. No naprawdę, nie mam pojęcia, dlaczego za pierwszym razem działa wszystko dobrze, a za drugim nie. O, idzie kolejna lawaka, więc zaraz ją zbierzemy. I nic się nie dzieje, no. Jakie to jest ciężkie. Dobra, napiszemy, że coś jest nie tak, bo ja naprawdę nie wiem, co jest z tym nie tak, ale coś się... O, dobra, zaczęło się robić. Nieważne, jednak zaczęło się samo robić od siebie. My już chcieliśmy to w ogóle skipować, ale jak widzicie, no udało się. Idzie to, o, w ogóle Bombardillo Krokodilo, ale już nie kupuję, mam dosyć tych Bombardillo Krokodilo, nie chcę ich już widzieć na oczy. A czekajcie, bo tutaj jeszcze idzie nam diamentowy Lucky Block. Oprócz tego idzie Lawaka Saturnita. O, Lucky Block dostał właśnie Tacosa i jest diamentowy, więc to jest dobre. Z niego może polecieć nam coś naprawdę spoko. I kolejny! Let's go! Ma już Bombardillo Crocodilo oraz Tacosa. Może jeszcze coś się tutaj uda trafić. Jako lawakach mowa to oczywiście no mamy ich troszeczkę więcej, więc robimy kolejny event, yy, kolejny ten, kolejną, yy, kolejnego fuse'a. I tym razem robimy to bliżej bazy. Może akurat się uda. Nie no, ten nawet teraz tung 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 sahur nam przeszkadza w tym. Dawajcie, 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 musi się udać. Musi się udać jak najszybciej, bo chcielibyśmy jeszcze coś mieć z tego eventu. A póki co no nie jest ciekawie. I tradycyjnie oczywiście musi nam coś nie wyjść w tym. No bo czemu by nie? Co to jest za ker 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 karkur, który ma czerwone oczy? Polecenie jest takie, żeby stanąć trochę bliżej, ale wydaje mi się, że jesteśmy w idealnych odległościach teraz, tylko no, no mogłoby się to udać, chociaż raz za pierwszym razem, czy coś takiego, żeby to szybciej szło. Dobrze, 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 mamy to i teraz to nie było perfekcyjne, no ale niech będzie w takim razie. Ważne, że się udało. Za moment zobaczymy, co z tego poleci. W międzyczasie, no jak widzimy, tutaj Sammy ma bazę, więc idziemy go okraść. Czy jest tutaj coś fajnego? Tutaj nie, tutaj też nie, a wyżej? No ten, co kradnie od razu, nie? Szczerze wam powiem, że te mutacje są cięższe niż myślałem. Myślałem, że to zajmie kilka sekund, a tu jest taki problem z ustawieniem się pod to. Nie no dobra, widzowie, ja naprawdę nie mam pojęcia, dlaczego to nie działa. Przecież to powinno w tym momencie się zrobić. No patrzcie, jesteśmy w idealnym trójkącie. W międzyczasie Sammy zrespił nam kolejną lawakę Satur- Saturno Saturnitę, bo chyba widzi, że nam nie idzie i chce, żebyśmy jeszcze dłużej się męczyli. O, i ruszyło, ruszyło, no w końcu coś się dzieje. W końcu to jakoś idzie. Dobra, i teraz on nam wyszedł z respiarki. Czy mamy tu coś ciekawego? No na razie siedemset pięćdziesiąt tysięcy daje. Idziemy w takim razie po kolejne tutaj. No jak ty go kupisz znowu, to takiego lepca tak, tako dostaniesz. Dobra, jest Sammy, przychodzi Sammy, więc teraz zrespi nam wszystkie możliwe eventy. W końcu. No niestety nie dostaliśmy tutaj nic. Bierzemy kolejną lawaka Saturno Saturnitę i próbujemy stworzyć kolejny rytuał. Może tym razem pójdzie nam to nieco szybciej niż ostatnio, bo męczyliśmy się z dziesięć minut nad jednym rytuałem. I najlepsze jest to, że zrobił się on w momencie, kiedy staliśmy i nic nie zrobiliśmy. Po prostu sam się zrobił. Po raz kolejny mamy wszystkie eventy, ale te wszystkie eventy nas nie interesują. Nas interesuje tylko to, żeby teraz powstała jakaś fajna lawaka Saturno Saturnita. Ale o, dobrze, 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 w końcu załapało, w końcu załapało, mamy to. I najpierw idzie nam tako złote, które już tutaj, spójrzcie, zebrało dwie mutacje, które zaraz sobie weźmiemy oczywiście. Zanim idzie nasza lawaka Saturno Saturnita, ta taka już połączona, sfuzowana, więc fajnie. Liczymy na to, że to jeszcze złapie jakąś mutację fajną, czy się uda? No więcej mutacji prawdopodobnie nie będzie, więc od razu to kupuję. Przyszedł czas na rytuał orki, czyli w ogóle pierwszy rytuał, jaki widziałem w tej grze. Spójrzcie, jak pięknie się ustawiamy. Czemu nie mogę się ruszać? Jestem... O, dobra, one już poleciały, one już poleciały. No, no i Jest! Tak to może być, szybciutka sprawa. Oby tak samo szybko poszło nam z tymi Saturno-Saturnitami, bo z nimi to jest tyle roboty, że głowa mała. Idą sobie tutaj Los Orcalitos, no ale nic nie dają, więc niech sobie przejdą. Nekrol wyszedł z gry w momencie, gdy mieliśmy na rękach trzy Saturno-Saturnity. A, dwie, napisał, że dwie, więc dwie zrobiły papa. Eventy powoli się kończą, jest mało czasu na ich zrobienie, ale staramy się to zrobić jeszcze, bo nie było jeszcze Mateo. Mateo jest prosty, wystarczy na siebie wskoczyć, chociaż jak widać nie jest to aż takie proste. O, dobra. I no właśnie, i mamy to, z nas powstaje drzewo, a my idziemy od razu po kolejne, spróbujemy jak najszybciej zrobić dwa drzewa. No i to jest fajne, to jest fajne. Skakujcie na mnie, przyjaciele drodzy. Czy on naprawdę dostał piorunem? No nie wierzę w te pioruny, no! O, i znowu go wywaliło, ja pierniczę, te eventy są tak głupie pod tym względem. Super, że pierwszy udał nam się praktycznie za pierwszym razem. A ten drugi, no, jesteśmy. I dlaczego nie? Eee, no sami nas oszukuje. Chyba jest cooldown jakiś. Wszyscy na sobie stoimy i to nie działa. Trochę się poddaliśmy, dlatego wzięliśmy tym razem orki. No i orki to robi się przynajmniej łatwo, szybko i przyjemnie, bo staje się obok siebie i to tyle. Dobra, ale tak naprawdę jestem ciekaw, co nam wyjdzie teraz. Teraz już nie ma tego drzewa z tego Mateo, więc jest szansa na to, że będzie nieco łatwiej to zrobić. Dobra, stoimy wszyscy na sobie i mamy to, okej, czyli w tym wypadku musi skończyć się jeden event, żeby zaczął się drugi. Tutaj właśnie przeszedł nam ten, ten co go stworzyliśmy z orek, ale miał tylko jedną mutację i nie był jakiś super mocny. Los Mateos. Czy Los Mateos jest jakiś mocny? No, sekrecik trzysta. W tym momencie jest to już secret milion dwieście. O, i wywaliło mnie. Chcemy wykorzystać to, że dobrze nam idzie i wracamy do Lawaka Saturno Saturnity. Trzymamy je wszyscy w ręku i nic jak zwykle nie idzie. To jest chyba najcięższy rytuał, takie mam wrażenie. O, o, dobra, jednak zajarzył tym razem bardzo szybko. Ej, mamy jakąś mega dobrą formę. Idą, Las Faquitas Saturnitas, a ja po raz kolejny dostałem na łeb. Nie wiem, czy złapią mutację, mam nadzieję, że tak, bo... No, no szkurcze, no dlaczego to wszystko mnie musi uderzać w tej grze? Ja się robię niewidzialny i biegnę. O, bo teraz dają tylko siedemset i to jest mało. No i chyba nic więcej tutaj nas nie czeka, a szkoda. Dobra, bierzemy kolejnego Orcalero Orca, Orcala. Co prawda nie ma już tutaj żadnych mm, mutacji do złapania za bardzo, ale może akurat złapię te dwie, które pozostały.
I lecimy z kolejnymi tak naprawdę. Widzowie, najważniejsze też w tym wszystkim jest to, że te peciki, które y, używamy, to to są peciki, które wy nam dawaliście. Więc y, dziękuję, dziękuję wam bardzo, bo ten odcinek powstał dzięki wam. Jeżeli chcecie częściej brać udział w takich odcinkach, to oczywiście zapraszam na Discorda, do którego link macie w opisie. Tamte oczywiście niestety nic nie dodały, nie dostały, więc wracamy sobie tutaj. Uuu, jak szybko poszło! Od razu za pierwszym razem. Zium. Naprawdę mamy formę. Niewiele tych mutacji już zostało, ale liczę na to, że pojawi się ta jedna sekretna mutacja. Trochę rytuałów się udało. I czy teraz będzie równie szybko, jak staniemy tutaj i... I co? Uuu, no i mamy to! Chyba zajarzyliśmy już, o co w tym chodzi, jak to się robi. I tak, ogarnęliśmy to po jakiejś godzinie nagrywania. Brawo dla nas. Zostało nam jeszcze kilka Mateuszy do rytuału i od razu kolejny tutaj rytuał został zrobiony. Mega szybko teraz one idą, czyli naprawdę są cooldowny. Bierzemy kolejnego Mateo, musimy wskakiwać sobie na plecy. Jak szybko! Jacy my już doświadczeni w tym jesteśmy. Idą sobie tutaj los Mateosy malutkie. I teraz rytuał z pająków. Żeby zrobić rytuał z pająków, trzeba zrobić podobno kwadrat. Jesteśmy już tutaj ustawieni we trzech i czekamy, aż czwarta osoba tutaj przyjdzie. I rytuału z Samiego, czyli z tych pająków, jeszcze nie widziałem. Mam nadzieję, że będzie to jakoś ładnie wyglądało. Liczę na to, że będzie tutaj dużo pajęczyn, dużo takich wszystkich fajnych y, efektów. I nie ma jeszcze tutaj czwartego. Idzie właśnie do nas diamentowy, czyli mamy jednego tako, jednego golda, jednego zwykłego i jednego diamentowego. Czy nam się to uda od razu? Nie, oczywiście to byłoby zbyt łatwe, gdyby się udało. To, to nie byłoby w naszym stylu przede wszystkim. Coś tutaj jest nie tak i jeszcze nie wiemy co. Nekrol napisał, tak trzeba, tak jak ja, kwadrat, no ale jesteśmy tak. Na dywanie. No dobra, dobra, staramy się. My jesteśmy chyba równo, a wy... chyba nie. O właśnie, wystarczyło spojrzeć tutaj w prawo i teraz zrobiło się inaczej, czyli tak to miało być. Że mieliśmy patrzeć na siebie w prawo. Uuu, to mi się podoba, patrzcie, jak to wygląda. Tutaj ten uderzył jednego, idą sobie złote, trafiły się złote, czyli no, no bez tragedii, bez tragedii, że tak to powiem. Ale mogłyby dostać jeszcze jakiegoś buścika czy coś, no. One były wcześniej droższe niż są teraz. Niewiele już tego zostało, tym razem Mateo i Mateo pójdzie nam szybko i sprawnie, bo mamy już w tym doświadczenie, jesteśmy w tym dobrzy, tak? Ale ładnie wygląda cała mapa w pająku, naprawdę śliczne. I mamy to, to prawdopodobnie były wszystkie rytuały, jakie są aktualnie dostępne w grze. Nie wiem, co leci nam jeszcze z tych tacosów, co prawda, bo Lucky Block Tacos, nie wiem, co skrywa w środku. No zawsze musi mnie to walnąć. Jeżeli pojawią się jakieś nowe rytuały, to oczywiście również je zrobimy, bo już wiemy jak. No na nasze nieszczęście nie poleciało nic jakiegoś takiego super mocnego, co byłoby takie wow, ale odcinek zrobiony. Mam nadzieję, że docenicie, bo troszeczkę to trwało.
Dzięki za oglądanie i obejrzyj ten film, bo też jest fajny.